Czym jest dropshipping? Dropshipping to model biznesowy w e-commerce, w którym sprzedawca nie przechowuje fizycznie produktów, to znaczy nie mamy po prostu towaru na stanie. Mimo to oferujemy, że tak powiem, naszym klientom na sklepie internetowym bądź w naszym przypadku na Allegro te produkty. Chodzi o to, że nie mamy produktów na stanie fizycznie, a w przypadku zakupu przez klienta wysyłamy ten produkt od naszego dostawcy. To znaczy, powiedzmy, mamy swojego dostawcę na Allegro, on tam ma telefon wystawiony w cenie 100 zł. My wystawiamy go za 200 zł i czekamy, aż ktoś go u nas kupi. Jeżeli ktoś go u nas kupuje, to my po prostu zamawiamy ten telefon na dane klienta, czyli wchodzimy na tą aukcję, na której on kosztuje 100 zł, wklepujemy dane klienta, dane do wysyłki i wtedy ten sprzedawca, od którego my kupujemy, on się zajmuje całym pakowaniem, wysyłką, nadaniem i tym wszystkim. My tylko wklepujemy dane i tyle, nie? Głównymi zaletami dropshippingu jest brak magazynowania na przykład. Z tego powodu, no, że nie musimy trzymać na stanie tych produktów, nie musimy żadnych hali wynajmować, robi ktoś to za nas. Drugą taką fajną zaletą jest to, że nie musimy się niczym zajmować, to znaczy nie musimy się zajmować wysyłką, spakowaniem, naklejaniem etykiet, zawiezieniem do paczkomatu czy kuriera. Wszystkim zajmuje się nasz sprzedawca, od którego my kupujemy. Więc to jest naprawdę fajne. Najlepszym atutem jest chyba to, że można zacząć od zera. To znaczy nie musicie mieć żadnego kapitału na start, ponieważ co kto u Was zamówi, to kupujecie to za pieniądze klienta. To znaczy, no gdy klient kupi ten telefon za dwie stówki, no to wy za te jego pieniądze kupujecie za stówkę ten telefon od innego sprzedawcy. No i tak w zasadzie nie potrzebujecie żadnego kapitału. To chyba na tyle. W następnych filmikach oczywiście zobaczycie, jak krok po kroku zacząć z dropshippingiem i mieć jak najlepsze wyniki.